Cześć, z tej strony SnajTea. W dzisiejszym filmie pokażę Wam nową pompę w Fortnite. Gierka była naprawdę mocna, dlatego zapraszam do oglądania.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Więc jesteśmy już w autobusie i polecimy sobie na Tilted. Postaram się nie zginąć, ale nic nie obiecuję. Powiem Wam wszystko o tej pompie. I tyle co wiem, to że ma jeden ammo. I zachęcam do dania suba i łapki w górę. Tam nie ma. O Jezu! Tutaj nie ma. No musimy znaleźć. Tutaj. To by było. Jest! Mamy tu pompę! A więc już Wam pokazuję. Nazywa się Strzelba Strażnika. Bije 115 damage'a. Szybkość to 3, pojemność magazynka to 1, a czas przeładowania to 1 sekunda 58 milisekund. No i spróbujmy zrobić nim w tym momencie killa. Chciałem. Tutaj nikogo nie ma. Ale ja sobie wejdę tutaj. Otwieramy skrzyneczkę. Fioletowa strzelba. I ona bije już więcej na pewno. Zaraz się dowiemy, ile bije. 159 walnęliśmy chłopa. Jak widzicie, jedna osoba już nie żyje od tej broni. Mamy shockwave. Mamy już pierwszego killa, więc nie jest tak źle.
Leży kolejna osoba. Jakaś uciekła osoba. Dobra. Leży kolejna osoba. I sobie uciekniemy shockwave'em, bo tam była kolejna. Że już mamy 3 fragi. Jest dobrze. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. A, miałem Wam pokazać. Dlaczego ciągle kogoś słyszę. Dobra. Więc jeśli chodzi o tą broń, to ona bije 127 w ciało. Szybkostrzelność to 3. Magazynek to nadal jest 1 i przeładowanie jest krótsze o kilka milisekund. Tutaj chciałem wejść. Jest dobrze. Kolejna skrzynka i auk, ale ja wolę tą broń. Dobra, dostała, ale ktoś od góry jeszcze. 27 osób.
To może być mocna gierka. Dobra. Mamy kolejnego fraga na naszym koncie. Gierka potężna. Oj, to nam niepotrzebne. Teraz postaramy się wyjść z tej miejscówki cali i zdrowi. To widzimy się na kolejnej miejscówce. Dobra widzowie, a więc jesteśmy przy słodkim skrzyżowaniu. I jak widzę tutaj typa, który dopiero chyba skończył walkę z jednym chłopem. Mały kolapsik. I kolejna osoba nie żyje. Miała mityczną broń. Już to piąta na moim koncie osoba. Miała naprawdę dobry lot. Idziemy. Porozglądam się. Jak spotkam kolejną osobę, to znowu wam pokażę bitkę. Jestem znowu, jak widzicie, tutaj są dwa auta, które się chyba ścigają. Lecz ja im trochę przeszkodzę w tym ściganiu się. A po kolejnej stronie kolejny jakiś koleś, kolega. Tutaj robi się coraz groźniej i chyba już nie będę wyłączać kamerki. Wracają. No ale uciekli, woleli uciec. Dobra, dobra. Ojeju! To jest, widzowie, nasza śmierć chyba. Nie wiem, jak to nazwać.
Jednak nie, śmierć. Nie zauważyłam w ogóle tej osoby. Dobrze, że wziąłem Shockwave'a, bo bym już się żegnał w tym filmie. Ta pompa mi jest naprawdę spoko. Podoba mi się. Coś czuję, że będę nią grać częściej. Dobra. Po cichaczu sobie przepłyniemy. Bum. Gdzie jest strefa? Nie ma na wykrzywionej, czyli będę musiał iść tak leciutko do tego chłopa. Ale tam jest chłop. Czyżby go tam nie było? Błagam. Co on miał? Dobra, on miał tą broń, którą ja już mam. Dobra. Leży kolejna osoba, która przyszła do mnie. No, to jest naprawdę mocna gierka. Jak trwaliście do końca, to napiszcie hashtag pompa i dam wam za to serduszko. Zobaczymy, ile osób dotrwało do końca. Dobra. Kolejna osoba nie żyje. Siódma osoba. Zostało już naprawdę mało osób. Biegnie po lód. No, mamy full. A nie trafisz, byczku. Ale ja mam zeza. Ale kolega sympatyczny też ma zeza.
Jesteśmy w top 8. Ktoś tutaj Pałac Kultury wybudował. Skolapsowałbym. Oj, no. Tego się obawiałem. Prawda? Aha. Fart. Uj, i zginęliśmy. A więc to była całkiem mocna giera. Dotrwaliśmy do top 7. 7 fragów. I cześć!